Koparki do kryptowalut są bezobsługowe?
To zależy od rodzaju koparki. No jeżeli mówimy o koparce typu A S I C, no to rzeczywiście tam podłączacie koparkę, załączacie ją do prądu, do internetu i ona sobie po prostu chodzi. I generalnie jest bezobsługowa. No pewnie gdzieś tam raz za czasu trzeba by przedmuchać może sprężonym powietrzem, jeżeli dostaje się jakiś kurz, żeby po prostu było odpowiednie chłodzenie. Ale ogólnie jest bezobsługowa. Niemniej jednak koparka oparta o karty graficzne, o G P U, no to ona już tutaj wymaga pracy. Trzeba nią zarządzać zdalnie, trzeba wybierać odpowiednie projekty pod kopanie w odpowiednim momencie, trzeba pod te projekty odpowiednio ustawiać karty graficzne, każdą z osobna, taktowanie procesora, taktowanie pamięci RAM. No tutaj są pewne parametry, które mogą zwiększyć wydobycie i na przykład obniżyć też temperatury, na czym nam zależy, żeby zwiększyć żywotność takich kart graficznych. Więc tak naprawdę koparka oparta o G P U jest warta tyle, ile człowiek, który nią zarządza. Jeżeli interesuje Was temat kopania kryptowalut, chcielibyście się dowiedzieć jeszcze czegoś więcej, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, co Was jeszcze interesuje.